Hej, hej! Przed Wami książeczka pani Katarzyny Kowalewskiej i Ratunku! Wymyśliłam męża! <laughs> Kto się czubi, ten się lubi. Od wydawnictwa Zysk i S-ka. I premierę ta książeczka miała trzydziestego pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. I słuchajcie, ona właśnie ostatnio umiliła mi czas i powiem Wam, że jeszcze nie czytałam takiej książki, która by miała cały ogrom porównań wewnątrz. No, każda z postaci tutaj niemal na każdym kroku strzelała nimi jak z karabinu maszynowego, że tak powiem. Przedstawiały się same i to nawet bardzo dokładnie. Sprawy prywatne poznamy w miarę, jak będzie się właśnie rozwijała fabuła. Główną bohaterką jest tutaj Flora, kobieta, która marzy o idealnym mężu. Wszystkie cechy, które mu brak akurat obecnemu partnerowi, spisuje w postaci książki, gdzie marzy jej się wybić jako wielki bestseller. Ma wspaniałych przyjaciół, których imiona mnie rozśmieszały, <laughs> bo powiem Wam, że były bardzo charakterystycznymi postaciami. W ogóle wyrażały się w inny sposób, miały inne idee i zupełnie inaczej podchodziły do życia, dawały inne rady. Jedna była bardzo rozrywkowa, a druga bardziej przygaszona. No i był ktoś jeszcze. Hmm. I więc tak, zakładając klub, będą się tutaj dzielić wrażeniami z pisania książki. Oczywiście z nich każdy pisze ją jakby legalnie, ale jednak w ukryciu. Będą również wpadały w kłopoty, ale faktycznie w razie czego jednak mogą tu na sobie polegać. I tak do pewnego dnia Flora zacznie zwracać uwagę na swoje, na zachowanie swojego męża. Powiedzieć, że jest bardziej miły niż zazwyczaj, to zdecydowanie za mało, bo jak go poznacie z początku, to będzie taki, co siedzi i wyciąga tylko babulę z brzucha. <laughs> On ewidentnie zaczyna się zmieniać i to w mężczyznę, którego opisuje w książce jako swój ideał. W związku z tym zaczyna mieć tutaj wiele podejrzeń i to na każdym kroku, gdyż czy to możliwe, żeby miała moce, które powolutku zaczynają z jej męża robić tego wymarzonego i romantycznego mężczyznę? Oj, żebyście wiedzieli, ile się tu dzieje, jakie tajemnice skrywają postacie i jak zabawnie tutaj bywa. To prawdziwa książka w książce, oddzielona od siebie innym drukiem. Zaraz chcę Wam go pokazać. Yy, dobra, momencik, momencik, momencik. Dobra, bo tutaj jest coś, co się... O, tutaj widzicie, macie opis książeczki. O, tutaj się zaczyna, że tutaj ona pisze to, co się dzieje akurat, a tutaj macie to, co ona dalej pisze w tej swojej tajemniczej książce. I powiem Wam, że każda tutaj z opowieści będzie inna, nawet napisana w innym stylu, ale jedna jest bardzo mocno zabawna, a druga taka bardziej marzycielska. Przyjaciele mają świetne poczucie humoru i naprawdę uwielbiają tutaj sarkazmy. Według mnie jest taką świetną, romantyczną, komediową obyczajówką, która poprawi każdemu humor. Już, dziudziuś, idę. Jak widzieliście, w ogóle był tu większy druk i nieogarnięte postacie tworzą rewelacyjny klimat.
Tak, dzidziuś też ją poleca. No, czytałam czasami na głos, także być może, że też mu się spodobało i wyraża swoje zdanie. <laughs> Także ja ją bardzo mocno Wam polecam. Jeżeli lubicie takie książki, przy których można się uśmiać, to zdecydowanie ta jest tym najlepsza. I cóż, <laughs> żegnam się z Wami. Dzidziuś też się żegna. Pa, pa! <laughs>